Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji Konfederacji. Ja nazywam się Witold Łanowicz, a ze mną jest Bartosz Bocheńczak z partii Nowa Nadzieja. Szymon Hołownia w czasie kampanii wyborczej, cytuję, ogłaszał: tłuste koty pakują kuwety. Teraz czas na konkursy i profesjonalne zarządzanie naszym majątkiem. Polska 2050 zaproponuje rozwiązanie ustawowe, które na dobre odpartyjni zarządy spółek. Były nawet takie grafiki z tłustymi kotami wrzucane przez działaczy partyjnych. No a co? Rzeczywistość okazała się zgoła inna, dlatego bo właśnie nominanci partyjni tłumnie już zaczęli obsadzać spółki Skarbu Państwa. Rzeczywistość okazała się brutalna, bo sam marszałek Hołownia chyba jest zadziwiony skalą tego zjawiska. Ciekawe, czy tylko i wyłącznie ze względu na swoją naiwność, czy ze względu na faktyczną niewiedzę. Po prostu ci partyjni nominanci już w spółkach są. I to są osoby na przykład jak pan Andrzej Sadkowski, członek założyciel Polski 2051, który jest 2050, który jest w Radzie Nadzorczej PGE, czy Michał Gniatowski w Enei, czy z kolei pani Magdalena Roguska w Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych, z Lewicy Ireneusz Sitarski w Orlenie. To jest tylko wierzchołek góry lodowej. Tutaj jest lista taka wierzchołek, jeśli chodzi o to, ile tych ludzi już jest, a ile jeszcze będzie czekać w przyszłości. No oczywiście sytuacja jest taka, że wiadomo było, że ta koalicja tej uśmiechniętej Polski niewiele się różni w stylu zarządzania państwem od swojego poprzednika, od Prawa i Sprawiedliwości. Tak naprawdę popełnia wszystkie grzechy Prawa i Sprawiedliwości, uwłaszcza się na państwie, czerpie pełnymi garściami z portfeli podatników, łamiąc konstytucję, łamiąc ustawy, właściwie tak naprawdę niczym nie różni się od PiSu, a być może nawet są w tym materii jeszcze gorsi. Konfederacja jest tą jedyną alternatywą, alternatywą dla popisu, alternatywą dla całej bandy czworga. O głos poproszę Bartosza Bocheńczaka.
Szanowni Państwo, miała być nowa jakość, miała być przejrzystość, miało się skończyć kolesiostwo, nepotyzm. Zapowiadane miały być konkursy na członków rad nadzorczych spółek Skarbu Państwa, konkursy na członków zarządów spółek Skarbu Państwa. Sama Platforma w swoich konkretach tuż przed wyborami napisała taki, będę cytował. W spółkach z udziałem Skarbu Państwa zwolnimy wszystkich członków rad nadzorczych i zarządów. Przeprowadzimy nowy nabór w transparentnych konkursach, podkreślam, w transparentnych konkursach.
w których decydować będą kompetencje, a nie znajomości rodzinne i partyjne. Natomiast, szanowni państwo, już pierwsze wybory właśnie, w których było już ponad setka, wybory tych członków do różnych spółek Skarbu Państwa, na różne posady, było ponad setka, ponieważ tyle osób dostało już pozytywną opinię Rady do Spraw Spółek. Natomiast znakomita większość właśnie z ponad tej setki to niestety działacze partyjni, ludzie powiązani z koalicją w tym momencie rządzącą. Szanowni Państwo, Hołownia z Tuskiem i Lewicą no, po cichu starają się upychać swoich nominatów partyjnych w różnych spółkach Skarbu Państwa na oczywiście bardzo dobrze płatnych stanowiskach. Dopiero gdy sprawa ujrzała światło dzienne, gdy wyszła na jaw, pokazała się opinii publicznej, partie rządzące w tym momencie zorientowały się, że ludzie mogą się w tym momencie połapać, że Platforma Obywatelska i koalicja rządząca absolutnie niczym mogą się nie różnić od poprzedniej władzy PiS-u, która słynęła z obsadzania spółek Skarbu Państwa swoimi nominatami partyjnymi. O tym, że to połapanie się może nastąpić, zapadł taki troszeczkę popłoch w partii rządzącej. Niech o tym świadczy sprawa córki pani Róży Thun, która dostała stanowisko w Ministerstwie Cyfryzacji. Jak się okazuje, jak donoszą media, ta kobieta może i nawet miała kompetencje, natomiast tutaj według doniesień medialnych Donald Tusk zadzwonił do czy to Krzysztofa Gawkowskiego, odpowiedzialnego za Ministerstwo Cyfryzacji, zadzwonił i nakazał natychmiast zwolnić jeszcze tego samego dnia przed południem właśnie tę panią. Inny z kolei działacz partii Szymona Hołowni po nominacji do Enei stwierdził, że skoro wybuchła z tego taka afera, to on w takim razie rzuca partię, będzie rezygnował z członkostwa w partii. No to pokazuje, po co w zasadzie chyba poszedł do polityki, że idee przegrały z dojściem do tego koryta, szanowni państwo. Obsadzenie ważnych stanowisk z klucza koneksji, a nie kompetencji, drodzy państwo, to prosta droga do przekrętów, do marnotrawstwa publicznych pieniędzy, do nieefektywnego zarządzania w gruncie rzeczy spółkami Skarbu Państwa. Konfederacja od początku mówiła, należy jak najszybciej odpolitycznić spółki Skarbu Państwa, przeprowadzać tam jak najbardziej rzetelne konkursy według kompetencji i doświadczenia.
A jeszcze tylko dopowiem, że jak widać, jeśli chodzi o inwazję na spółki Skarbu Państwa, to tutaj czas nie grał roli. Bardzo szybko te spółki Skarbu Państwa zostały właśnie Obciągnięte przez tłuste koty od Tuska i Hołowni. Natomiast Polacy i Konfederacja czekamy wciąż na spełnienie obietnic wyborczych, jak kwota wolna 60 tysięcy złotych, jak dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, jak likwidacja podatku Belki od zysków kapitałowych. To są rzeczy, na które czekają obecnie Polacy, a już widać, że rząd Tuska po prostu kombinuje w tej sprawie i zastanawia się tylko i wyłącznie, jak tych obietnic po prostu nie spełnić, bądź je po prostu zignorować. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.